Dobrze, pierwsza wizyta w dungeonku. Można się przywitać z YouTube'em, widzowie. Mam nadzieję, że nie przycina. Jest git. Oho. Ścieżka krwi. Oj, oj, oj. Ile D4 kosztuje? Chyba około 250 zł. Ta podstawowa wersja. Stojak na zbroję. Ajajaj, ale krwiście mięsko. Aż się boję, co mnie na końcu czeka. Co jest?
I don't have enough energy. I need more time.
Muszę jeszcze zobaczyć, od czego zależy to odsłonięcie, powiem wam. Można łyknąć. Jeszcze lepszy mieczyk. 46 obrażeń na sekundę, 36. Fajnie, wymienia sam mieczyk w zależności od slota, który słabszy. 350 podstawowa wersja? O kurde, myślałem, że mniej. Myślałem, że mniej. No, w każdym razie, jak ktoś w polskich pięknych złotówkach zarabia, zadowolony raczej nie jest. Okay. Ożywieniec.
I need more time.
Roztrzaskany jakiś mak. Atakujmy go. Oni muszą mieć odsłonięcie, żebym ja ich atakował.
I need more time.
Muszą. Bo inaczej słaby damage jest. No nie. Okay. Buty Parisa? Pariasa. Ajajaj. Jakby były buty Parisa, to byłby drop.
I'm not ready yet.
Muszę tych potków częściej używać, bo one często dropią te staki. Nie ma co oszczędzać. Co tak pada euro? No co ty mówisz? Polska złotówka potężna umocniła się, a nie euro padło. Muszę się trochę poduczyć polityki monetarnej w tej Unii. S. Pierwszy hełm. Chyba. Maksymalna energia. 102. Dobrze.
I'm not ready yet.
Oj.
I need more time.
Kurczę, ale są nieprzyjemni, bo oni ściągają sobie debuffa chyba. Na to wychodzi, jak się teleportują. Tak by to wyglądało. Okej. Jakiś łuk wpadł? Dobrze. Serio, Denat? Mi się podoba. Mi się podoba. I naprawdę klimat też mi się podoba. Strasznie podzielone zdania są z tego, co widzę. Ale mi się podoba. Mam wrażenie, że tak jakby za dużo nostalgii ludzie mają. Ja tak jakby podchodzę do tej gry bez nostalgii do D2, bo ja w D2 mało grałem. Ale podoba mi się. I wydaje się i tak dość mroczny ten klimat. Muzyczka fajna. Te cutscenki też mi się podobały. A na tym się musimy skupić. A nie, dobra. Ten mag sobie nie ściąga wcale tego odsłonięcia. Po prostu czasowo się kończy. No i pięknie.
I'm not ready yet.
Ale trzeba <laughs> zaraz spróbować jeszcze jeden build. Widzowie, jak coś, to jest klan Alternative, tak jak w tytule streama, to zapraszam do udziału. No i patrzcie, rzadki łuk wypadł, a my z tego łuku nie korzystamy, nie? Oj, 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 nie podoba mi się to. Niefortunnie. A zmieniać build pod łuk? No chyba trzeba. Dobra, jolo, zmieniamy. Zmieniamy. Refunduj wszystkie. Tylko co teraz? Mocarna strzała. Odsłania też. Zwiększa obrażenia otrzymywane przez wroga od twoich trafień krytycznych. Rykoszetuje. No to to jest spoko. I tutaj byśmy mieli... Rozchodzi się na boki.
Ale odsłonięcia ja tutaj nie mam. Wróg jest odsłonięty. Nie mam odsłonięcia. Nie mam odsłonięcia. Nie chcę tego brać teraz. Co trzecia salwa odsłania wrogów. No, można spróbować w ten sposób. I teraz. Zyskujesz nieustępliwość i przemykasz szybko wśród cienia. Następnie dźgasz od tyłu wroga i zadajesz mu 65 punktów obrażeń. Szybkość ruchu się zwiększa. Łuki. Obrażenia odsłoniętym wrogom. Pęd. Pędzisz naprzód i tniesz wrogów. Kolczatki. No to chyba to najlepsze. Lecimy. Aj. Okej. Ty, nie jest tak dobrze, jakby się mogło wydawać z tym łukiem. Nie ma takiego damage'u.
I'm not ready yet.
Oj.
I'm not ready yet.
Okej. Czy no... Nie, wolę dagerki, wolę dagerki, ale no dopóki nam dagerek nie wypadnie jakiś lepszy, to zostawiamy to. No nie wiem, tak jakby, co tu można jeszcze bardziej <laughs> mrocznego zrobić niż jakieś kurde larwy wijące się pełno krwi, ciemna kolorystyka, może interfejs po prostu zawiódł, bo interfejs faktycznie jest taki bardziej żywy i kolorowy. Nie wiem, co by tu można było dorzucić, wiecie? Takiego. Lista Banshee.
Patrzcie, same łuki lecą. Niezwykły łuk jakiś teraz poleciał. No co jest? Ajajaj, karamba. Zabij 25 wrogów. Mistrzowska taktyka. A to jest jakieś wyzwanie. Rozumiem, żeby zabić i z bliska, i z daleka. Nie wiem, a podnosić te zwykłe? No na początek chyba warto podnosić, co?
I'm not ready yet.
To można zawsze zagrać na hardkorze, nie znając gry. To będziesz miał ryzyko.
I need more time.
Zawsze coś. Te laserki to też już skądś znam. Oj tak. Hełm? Lepszy? Lepszy. Biorę.
I'm not ready yet.
A serio, a tak ten Unbound faktycznie taki niezły jest z Need for Speedów? Szczerze mówiąc nie grałem, ale interesująca się wydawała stylistyka tego Unbounda. Przyznam szczerze, bo tam to jakby takie graffiti, nie?
I need more time.
Takie animowane trochę rzeczy. Ciekawie to wyglądało. Może kiedyś.
I'm not ready yet.
To ja nie wiem, panowie. To chyba by musiała ta gra być w 2D po prostu. I musiałoby wyjść pod tytułem Diablo 2 Resurrected 2.
I'm not ready yet.
Na przykład, wiecie, jak... no bo tak jakby te opinie są skrajne, bo pamiętam, jak wychodziło Path of Exile i każdy mówił, że o, dokładnie tak powinno wyglądać Diablo 3, bo Path of Exile jest mroczne. No i teraz słyszę, że to wygląda jak Path of Exile, ale to też nie jest Diablo 2. Oj, oj, oj. Jakaś szata. Redukcja. Zajebiście. Coś mocnego. I do góry. Zrobiliśmy kółeczko. Warto było. Tak, że niby to wygląda jak PoE, no. Co to?
40 godzin single, ale nudzi się po 10-15, no to niezbyt wybitnie. Niezbyt wybitnie. Nika. Leczonko. Tu coś? Nie. Tam na dole widać jakiś mostek. Ciekawe, czy tam dojdziemy. Oho. Egzekucja. Co to znaczy egzekucja? Powiem tak, mam wrażenie, oj, że generalnie postacie zasięgowe są jakieś prostsze, co?
I need more time.
Co on tak strzela teraz jak zwariowany?
I need more time.
Oj, oj, oj.
I'm not ready yet.
W złą stronę zeskoczyłem.
I need more time.
No, damage'ika nie ma zbyt. Oj, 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 spokojnie.
I need more time.
No i git. Szkoda, że oczywiście jakiś fajny mieczyk nie wyleciał. Git. I co? Cały dungeonek, nie? I z tego co widzę, zew krwi. Odblokowaliśmy specjalnego powera, że tak powiem, dla naszego druida, którym <laughs> zagrać nie możemy. Ale no to był pierwszy dungeonek. Mimo spoko. Spoko. Ani nie za długi, ani nie za krótki. Sam raz. Teraz pytanie. Pewnie by pasowało wrócić używając jakiegoś portalu. I pytanie, czy nas nie wyrzuci. Uwaga, test.
Disconnect. Działa. Działa. No to tyle. Pierwszy dungeonek za nami. Kończę nagrywanie.